W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Obraz Kościoła, Kościół nie byłby pełny, gdyby nie było Maryi Matki. I dzisiaj, w tym dniu, gdzie wpatrujemy się w Maryję jako Matkę Kościoła, tę gwiazdę morską, gwiazdę, która przewodzi, chcemy jej się powierzyć. Nasze powroty też chcemy składać dziękczynienie za ten czas. O przewodniczenie liturgii proszę proboszcza naszej parafii, parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, brata Waldemara Kolbę.
Kościół to społeczność świętych i grzeszników.
Gdyby nie miał tej, która jest jego obrazem przeczystym, jego matką, Maryi, to nie wiedziałby, dokąd zmierza. Nie znałby swojego celu. Dlatego dzisiaj chcemy właśnie kontemplować ją, która jest Kościołem, tej najlepszą cząstką Kościoła, tą, która już dotarła do celu, tą, która jest najpiękniejszą. To właśnie taki jest Kościół, jeżeli chcemy go przeżywać, przyjąć, żyć Duchem Świętym, który działa w Kościele, to właśnie to jest tak nas Bóg kształtuje, na podobieństwo jej, Maryi. Ona jest najpiękniejszą. Chcecie wiedzieć, jaki jest Kościół, to trzeba się na nią patrzeć. Bo to, co się dowiadujemy z prasy, z różnych doniesień, newsów, które przychodzą o jakichś skandalach, innych rzeczach, to nie jest prawda o Kościele. Prawda o Kościele jest właśnie tutaj. To ona. Taki on właśnie jest. Jeżeli przyjmiemy ducha, którego wezwaliśmy na początek tej Eucharystii, to będziemy piękni jak ona. Kościół będzie piękny jak ona. To jest właśnie Kościół w najlepszej swojej cząstce. I właśnie w tym obrazie mamy się przeglądać, a nie w prasowych newsach i doniesieniach. Przeprośmy za nasze grzechy, bo wiemy, że one plamią i zniekształcają ten obraz Kościoła, ale Bóg nieustannie nam wybacza. Bo jest pełen miłosierdzia i łaski i czyni nas świętymi. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.